Cześć, z tej strony Shasta i witam was w 61. odcinku z serii Zagrajmy w Kingdom Come Deliverance. Jesteśmy już w oberży na Polance. Tu mam zaznaczone właśnie zadanie już. A podczas szybkiej podróży tu gdzieś jakiś pułapka była, atak na nas. Najpierw wejdę tu. Jest zleceniodawca, zobaczymy, czy jakieś zlecenie będzie dla nas. U Andrzeja zobaczymy.
God be with
Masz jakąś robotę?
How's trade? Any trouble around these parts?
you. Nothing we can't handle.
A, czyli nie ma nic.
How's trade? Any trouble around these parts?
Nothing we can't handle.
Okej. Zobaczmy, co masz do sprzedania. Zbawienny sznaps. Na razie mam kilka. Jeszcze trening. On pomoże nam trenować. Wyłamywanie zamków.
I hear you're
O.
Certainly.
A, nie mam poziomu.
I want some sheep.
You can't become a master.
Dobra.
Well,
To wszystko.
Goodbye.
Treningu topora nie potrzebuję, bo go nie używam. Chodź. Jestem tu. No to chyba i tak przeczekam do wieczora. Tym napadem. Zobaczmy. Prawa 56, to trzeba zjeść. Energia 73. Ja chyba zamiast czekać do wieczora, przeczekiwać, pójdę się przespać. Przynajmniej energię odzyskam. Ten. Zobaczmy tu. Okej.
I okej. Odzyskaliśmy energię. Stań. Mój koń czeka. I można ruszyć na poszukiwanie tego obozu. Będę musiał co jakiś czas sprawdzać, żeby za blisko nie podjechać. Okej, tą ścieżką po prawej. Dobrze jadę. Znowu rozwidlenie. Ja mogłem tym po prawej jechać. Właśnie. Kolejne rozwidlenie. W lewo. Już o. O. Cofnij się. Już jest obóz. Nie widzę tu nikogo, żeby jakąś straż wystawili. W porządku. Zobaczmy. O ile się nie mylę, w pierwszym obozie dla Bernarda, jak załatwialiśmy, też chyba nie było straży wystawionej. Tam ktoś jest. Jest ktoś na straży.
Uda mi się go od tyłu zajść? Czy mnie zobaczy? Jak się nie odwróci, być może go załatwię.
A picsába. Már majdnem ki. Nicsak, nicsak, mi bújt itt elő?
Ja w to nie wierzę. Akurat jak już zadawałem cios, to... Aha, ja miałem... Nie zdjąłem zbroi. No już, zdychaj. Mam nadzieję, że nie zaalarmowałem reszty. Nie, ktoś już tam jest. Bierz groszówki, uciekaj.
Hé, ki van ott?
Uda mi się go zajść, czy usłyszy mnie?
Kit nem látok?
No właśnie, widział.
Megjött a mulatság. Látom őt! Ott né! Riadó! Ott van egy a szemetek között!
Oczywiście on wrzeszczy, alarmując innych.
Vigyázzatok vele!
Nie wiem, ile ich tam jest, ilu. Chyba leży. A, żyje jeszcze, zabij. To był hereszt? A, tu mi przyleciał jeszcze jeden. Poważnie? Nie są jacyś wymagający. Aha, to był hereszt, tak. Maskę trzeba było zabrać, okej. Srebrne ostrogi, ale wiesz to. Kilka cennych rzeczy ma, można to na konia dać. Grosze weź. To zostawię. Bo i tak będę musiał dać go temu Połoskowi jako dowód.
Jeszcze tego zobaczę tu. Niewiele warte rzeczy, dobra. Wracamy tu do obozu, zobaczymy, czy ktoś jeszcze jest. Może pozbędziemy się reszty przy okazji. Chowaj miecz. Jest tu ktoś jeszcze? Nie ma nikogo. Zabiłem ich trzech. Czyli tylko trzech ich tu było? Tu śpi. Jeszcze jeden.
Mit keresel itt?
O. Chodź tu.
Véletlenül kibújtál anyád szoknyából?
Dobra walka. On.
Ja!
Wyciągnij miecz.
Nesze!
No nie, miał miecz. Czemu nim nie atakował? Dobra, leży. Raczej słabi byli. Ale zdziwiło mnie. Nie wszystko. Znowu patrzmy. Dobra. Mamy wszystko. Możemy już schować miecz. Okej, dało się pozbyć ich. I nawet za wiele nie straciłem zdrowia. W ogóle nie straciłem chyba. Sprawa 71. Zobaczymy, czy będę przejedzony. Nie. Do ilu mi to dało? Do 96. Chodź tu. Możemy ruszać do Talmberka. Jakaś potyczka. No, czyli z tymi kumanami dało radę. Więc nie było aż tak źle. Dobra, nie będę szukał Borska po nocy. Pójdę się przespać. Tu jest mój pokoik.
Okej. Okay. Można iść do Borska. A tu jest pokoik. Ej, poszukajmy Borska. Może będzie tam, gdzie wcześniej. No jest.
God be with you.
I've taken care of that camp.
Have you brought me proof?
Here it is.
Good work. Well done.
Uuu, 375 groszy?
I received another report.
On dał chyba więcej niż Bernard.
Some folk were ambushed by the Calvin Tree.
Very well. I'll take a look.
Bernard chyba mniej dawał. Nie wiem, czy po 100 groszy, czy po ile. Już nie pamiętam. To jest. Gdzie jest ten drugi obóz? A tutaj. Zabij obozowego heroszta. Pakuj. Tędy pojedziemy. Tak, tu wzdłuż rzeki można. Nie jest rzeczka.
Oni też obóz mieli gdzieś niedaleko rzeki, no. Tam gdzieś, w lesie. Okej, to trzeba też przeczekać do nocy. Kawa do 50 spadnie. Dobra, zjedz coś najpierw. Równo 100, pięknie. Okej, czas mija. Przeczekaliśmy. Możemy zejść. Ajaj. No, nie wskoczę tam. Jestem. Gdzieś głębiej w las. Obóz. Na razie wyciągnę miecz. Bym kogoś tu z nich spotkał. Tu ten obóz niedaleko. O. O, oni psa mają. A cofnij się. Mi ten znaczek walki zniknie. Nie wiem, czy pies zdążył ich zaalarmować, czy nie. Dobra, znikło.
Nigdzie tu na razie nikogo z nich nie widzę.
Égetni, rombolni, rabolni, lopni, de szép is harabjának lenni. Égetni, rombolni, rabolni, lopni, szájhákat baszni és jót kiállni. Égetni, rombolni, rabolni, lopni, bort vedelni és ezüstöt elásni.
Tak jakbym gdzieś kogoś słyszał.
Rabolni, lopni, de szép is haramiának lenni.
Dobra, spróbuję zdjąć cały ekwipunek. Podejść do tego, co przy ognisku siedzi, żeby go po cichu zabić. Mam nadzieję, że nie mają kolejnego. Aha, teraz się obrócił tak, że twarzą centralnie do mnie. Żeby go spróbować od tyłu zajść.
Bűz és mocsok, maradtam volna inkább otthon.
Zobaczymy.
Rossz helyen vagy, rossz időben. Vigyázz! Itt! Itt az ellenség!
Poważnie? Nie mogłem go zaatakować. Gdzie moja broń? Zbroi już nie założę, prawda? A mogę założyć. Ciekawe, kogo on jeszcze wezwie. A jest tam.
Ott mi? Látjátok?
Nie wierzę. A to przywódca.
Istenem, vigyázzon!
Dobra. Tu to rozwalony. Gdzie jest ten kolejny? Gdzieś jeszcze powinien być. Jak ten przywódca stawał, widziałem kogoś przebiegającego. Dobra, maska dowódcy Ucho Kumana. Tu jest hełm przywódcy Kumanów. Ale swoją drogą, tak jak widzicie, zatruj wino opcja. To jest też dobra opcja, że na przykład jak macie truciznę, możecie się zakraść, jak wszyscy śpią, zatruć wino i się cofnąć. To co najmniej dziwne. Jest tu kilka takich, powiedzmy, legowisk dla kilku osób. A tylko dwóch tu zabiłem. Poza tym jak stawał przywódca, zaczął się wydzierać, jak ja go okładałem.
Mi folyik ott?
Właśnie, jest ktoś.
Van ott valaki?
Idzie.
Nicsak, nicsak. Mi bújt itt?
Jest kolejny. Leży. Masz coś cennego? Niewiele.
Hé, ki van ott?
Jeszcze ktoś. Koń przybiegł? A skąd wołał? Tu? Nie. Słyszałem głos, więc gdzieś jeszcze ktoś jest.
Mi az ott?
Tu gdzieś jest.
Mi a szar?
Jest.
Rossz helyen vagy, rossz időben!
Jak on się broni nieźle. Dobra, leży.
Pokumana. Grosze. Możemy wrócić do Nie, to użyte, do Talmberka. Łapka, unik. Polecimy do Talmberka. Prześpimy się do rana i pójdziemy do Borska złożyć raport. Pewnie da nam kolejny namiar. Chowaj miecz. Okej. Najpierw zjedz coś, żeby mi jadło. Znaczy strawa nie spadła poniżej. Okej. I tak korzystając z chwili powiem wam, że te nawet nieudane ataki na obozy też nie są złe, bo jak nakryją nas, zaczną atakować, to się bronimy, walczymy i na tym nabijamy też statystyki nasze, poprawiamy. Czy to walkę mieczem, siłę. Na wszystkim możemy zyskać.
I'm glad to see you.
I've taken care of that camp.
Have you brought me proof?
Here it is.
Oczywiście, że mam dowód.
Well, that is a fine bit of news. It's not over yet.
All right, I'll take a look around.
Kolejny ten, wręcz trofea.
I have some trophies.
Show me. So many.
Dobra, to koniec. Idą nam namiar na kolejny. O, po równej. W porządku. Ale na tym zakończymy sobie dzisiejszy odcinek i będziemy kontynuować w kolejnym. Tak więc ja się z wami żegnam. Dziękuję wszystkim za oglądanie i zapraszam ponownie. Trzymajcie się. Cześć!